Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie serii Retro Komputery. Dzisiaj chciałbym pokazać jeden z pierwszych komputerów przenośnych, Ericsson Portable P C. Na froncie komputera widać rączkę, która umożliwiała przenoszenie go. Komputer waży osiem kilogramów. Z lewej strony mamy złącze L P T wyjściowe i złącze L P T wejściowe. Komputer posiada wbudowaną drukarkę termiczną i mógł służyć jako sama drukarka, czyli można było go podłączyć do innego komputera za pomocą tego portu i poprzez ten komputer drukować po prostu. To duże złącze na dole służyło do podłączenia go do stacji dokującej dedykowanej, w której był umieszczony dziesięciomegabajtowy dysk twardy, ponieważ ten komputer nie posiada dysku twardego, posiada tylko i wyłącznie stację dyskietek pięć dwadzieścia pięć cala typu Slim. Z tyłu wiele nie ma, jest tylko i wyłącznie zaślepka, gdzie mamy przełącznik, y, dwieście dwadzieścia sto dziesięć voltów, ponieważ ten komputer jest zasilany bezpośrednio z kontaktu, i bezpiecznik. Z prawej strony mamy tylko wylot wy-, z zasilacza, złącze zasilania, włącznik i wspomnianą stację dyskietek. Ekran otwiera się tylko w takim zakresie, prawdopodobnie dlatego, że z tyłu znajduje się drukarka termiczna. Klawiaturę można normalnie wyjąć tak jakby z laptopa i posiadamy tu jeszcze miejsce na dyskietkę pięć dwadzieścia pięć cala, gdyby ktoś chciał sobie tutaj przechowywać po prostu swoją dyskietkę systemową na przykład. Klawiatura jest normalnie na złącze D I N. Dodatkowo w matryce jest wbudowane pokrętło do kontrastu. Było słychać właśnie drukarkę. Przychodzi teraz test post. Zlistował pięćset dwanaście kilobajtów pamięci RAM i próbuję znaleźć dyskietkę startową, której niestety nie posiadam, ponieważ komputer ma stację dyskietek obsługującą dyskietki trzysta sześćdziesiąt kilobajtów, te stare. Ja mam tylko jeden dwadzieścia megabajta aktualnie, więc w przyszłości będę chciał uruchomić na nim jakiś system, bo aktualnie nie mam po prostu takiej możliwości.
Ale pokażę jeszcze działanie drukarki. On generalnie w tym momencie tylko będzie czekać na włożenie dyskietki, kliknięcie Enter i powinien wtedy wczytać system. Oryginalnie był wypuszczony z DOSem dwa jeden. Komputer jest z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, procesor Intel osiemdziesiąt osiemdziesiąt osiem, cztery przecinek siedemdziesiąt siedem megaherca. To jest wersja, która to ma pięćset dwanaście kilobajtów pamięci RAM. Była jeszcze wersja słabsza, która miała dwieście pięćdziesiąt sześć. Ekran sześćset czterdzieści na czterysta pikseli. Do drukarki dostajemy się w ten sposób. Jak widać, jest tutaj kaseta z taśmą. Możemy sobie zobaczyć, jak drukarka przechodzi test. Jak widać, mechanizmy w drukarce działają, więc jest szansa, że drukarka może być nawet sprawna. W trakcie drukowania są mniej więcej w takiej pozycji. Po wydrukowaniu możemy sobie odciąć kartkę. Żeby się dostać do wnętrza laptopa, wystarczy odkręcić cztery śrubki i zdjąć dwie zaślepki. Zaślepki znajdują się w tych miejscach. Oczywiście wcześniej trzeba odłączyć klawiaturę. Jedna śrubka, druga, trzecia, czwarta. I można zdjąć całą osłonę. Wewnątrz widzimy stację dyskietek, złącze od stacji dyskietek. Zasilanie jest przez zwykły Molex. Tutaj nie widać za dobrze, ale jest głośnik systemowy. I tutaj z tyłu za taśmą od matrycy jest schowana bateria, która pomimo wieku jeszcze się nie wylała. No i to na razie tyle, co mogę pokazać odnośnie tego laptopa. Jeśli mi się uda zdobyć dyskietkę i zainstalować tutaj jakiś system, to będzie kolejny filmik. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam.